W tej chwili, po ustaleniu tych stawek, gmina Kolno będzie miała najniższe, jedne z najniższych lub w niektórych przypadkach najniższe stawki śmieci w całym powiecie. Powiem Państwu, że trudno było wybrać metodę. Dobrze, żeśmy wybrali metodę za tonę, ja też jako jedyna gmina, bo wszyscy mają ryczałt. I chcę na przykład powiedzieć, że Turośl, która jest gmina mniejsza, płaci praktycznie te same pieniądze co my, tylko dlatego, że mają ryczałt. Więc trudno było na początku wstrzelić się w tą ustawę śmieciową, ale myślę, że tutaj Szanownej Radzie i pracownikom urzędu udało nam się w to wstrzelić i mamy dzisiaj efekt. Tylko się z tego cieszyć. Ja chcę teraz Państwa prosić o pomoc w wypełnianiu deklaracji, bo zwrócimy się do sołtysów, zwrócimy się do radnych. Niestety wypełnienie deklaracji jest obowiązkowe. Nie możemy tego po prostu pominąć. I tutaj może zrobimy jakieś spotkanie organizacyjne i wspólnie w ciągu tych 15-14 dni te deklaracje trzeba będzie złożyć. Z góry przepraszam za jakieś uciążliwości z tego tytułu. Dziękuję bardzo.